Jesteśmy już w samolocie. Dzisiaj mamy taką lepszą klasę różową. Ej, coś się dzieje. Ej, coś się dzieje. Chyba spadamy.
Siemka kochani, witam was na moim kanale i dzisiaj jesteśmy oczywiście jeszcze Zakopane, no bo jesteśmy tutaj na 4 dni, 3 Zakopaliśmy, jedziemy w stronę fajnego miejsca, nie wiem, od razu mówić, powiem od razu, bo idziemy, jak się nazywa, Różowe Muzeum
Bo się zakopaliśmy. Tak. No już mówiłaś wczoraj, że idziemy w jakieś...
Szczęścia.
Szczęścia.
Tak.
Mama też się zna.
I tam zrobimy sobie super sesję i oczywiście TikToksy, więc zobaczymy, bo to jest naprawdę,
Mama też TikToksy będziesz nagrywa?
Tak, ja jestem taka
słuchajcie, ten domek,
Nelcia też?
tiktokerka.
Nela? Nela też.
słuchajcie, bo ten domek jest super, no tutaj mamy blisko i sklep, i kropówki, i mamy nawet, tutaj mamy 6 minut, nie? Na nogach, coś takiego.
Rzut kamieniem. Nie wiem ile, patrzałaś tam w mapy, nie?
Rzut kamieniem wszystko.
Nie. Znaczy patrzyłam, było, że minuta, ale
Nie patrzałaś? Autem, minuta autem. To 6 minut może na nóżkach.
A, ten. No to tak, no to naprawdę wszędzie mamy bliziutko.
Także słuchajcie, idziemy w to miejsce, będziemy robić zdjęcia na Insta, TikTok i co jeszcze? A, i no na YouTube'a właśnie nagrywać, pokazywać, jak to wszystko wygląda.
No i właśnie, będziemy wam przede wszystkim pokazywać wszystko za tymi kamerami TikTokowymi.
Idą?
idziemy, tylko że ja szukam telefonu.
Idą. O, dzisiaj pogoda taka i trochę słońce, trochę chmur, ale nie jest najgorzej.
No, miejmy nadzieję, że
Ale wiedzieliśmy, że tak będzie, także w piątek sobie tak
Wiedzieliśmy, że piątek będzie słabszy, ale...
cieplej będzie. Ale za to idziemy zwiedzać
No.
No tak.
muzeum.
Mama.
Pierwszy raz będę muzeum, może to nie jest takie...
Mama. Nelcia umie mówić mama.
No.
Nela, powiedz mama.
Mama.
Mama. O, nie chce jej się teraz.
Mama.
To co, do zobaczenia już tam na miejscu, nie?
Ale mówi.
Tak, do zobaczenia.
A, tak, ale jak, mogę powiedzieć, że jak wsiadaliśmy do auta, no to my tak mówimy, no gdzie jest ta mama? Ona idzie, czy coś mama mówi, mama!
No, wydarła się, jak wyjeżdżaliśmy, nie?
Mama, tak krzyknęła.
<laughs> Łobuziak. Dobra, wchodzimy.
Bańkę zostawiamy tak na...
Prosto idziemy, tak? O, chciałaś iść do domu do góry nogami, a tutaj i tak są rzeczy do góry nogami. Z jakieś 3D?
Nie.
Nie, <laughs> myślę, że nie.
Ale fajnie.
No mega, co?
Nawet ten kabel jest fajnie zrobiony. Nelcia, tu coś jest nie tak?
Elsa?
Halo?
Tutaj do góry są? Te meble? No. Tak.
No, wiszą.
No nie?
Ej, tak będzie dobrze, poczekajcie. Tak jest okej.
Trzymaj ten fotel, że trzymasz jedną ręką.
No. Słuchajcie, jesteśmy. Szatnia damska, nie wiem, czy mogę wchodzić tutaj, mogę?
O, nagraj mi, jak to bije.
Nagram cię, jak bijesz tutaj. Drabinki nawet różowe. O! Ja chcę takie zdjęcia, jak trzymam ten... Można? Można. Trzymam ten puchar.
Puchar, okej.
Jej! Dobra.
Ty, boksowanie.
Dobra, robimy sesję zdjęciową. Teraz Nikola.
I my tylko szybciutko.
A TikToka jeszcze? Najpierw TikToka zrobimy, a później zrobimy sesję zdjęciową na Instagrama, także wpadajcie na Instagrama i na TikToka.
Na chwilę, tak jak te No powiedz kiedy.
Poczekaj.
To taki urywek jak tam, nie?
Z przybliżeniem?
Tak, no może. W sumie nie musisz, ale...
Albo zrobię takie coś. Tuż, uderzenie takie. Dobra, to 3, 4. Sprawdź sobie, czy jest dobrze, bo jak nie, to zaraz poprawimy. <laughs>
Może być, fajnie.
Może być? Dobra, robimy teraz zdjęcia na Insta.
Teraz zdjęcia.
Tam już widzimy pączka, słuchajcie. Wszystko fajnie podświetlone jest. Softboxy są. Słuchajcie, teraz poszła sesja z pucharem. To jest puchar za najlepsze zdjęcie na Insta. <laughs> Ja żartuję.
I wiecie, kiedyś
Ja jestem Pinky Inky, trzymam Nikoli torebkę teraz.
lecimy dalej.
Lecimy dalej, zgodnie z najnowszymi, no fajnie, ogólnie fajnie. Mama, ty sobie nie chcesz we worek uderzyć?
Ale tutaj są jeszcze piękniejsze rzeczy.
Misie.
No.
Lubi się.
Anecia pije piciu, bo jadła chipsy.
Nelcia pije pićku.
Znaczy chipsy takie owocowe.
Aha.
<laughs>
A nie, ten napis, ten pączek tak nie.
Dobra, poczekaj. Dobra, słuchajcie, teraz Nikoli tutaj nastawiam, żeby chciała, ona chce napis i ten.
Tak będzie fajniej? Czy nie?
No, i tak do ciebie mam podejść? No to weź tam, no się schyl. No, 3, 4. A teraz jak tu wstajesz, no? Do góry. Równocześnie musisz wstać do góry.
Dobra.
3, 4. Dobra, zobaczę. Krupówki 40, jakby co. Fajna miejscówka na robienie zdjęć. Jesteśmy w rodzinnym tutaj klimacie, ekipą. Jak zawsze. I co?
Fajnie. Ej, patrz, jakie to jest mega! Ej, to jest mega krzesło!
A co to jest za krzesło? Do czego to?
Tak ustawiasz kamerę i siedzisz normalnie.
No?
Mega. Trzeba idealnie
Aha, bo to jest lustro. A nie.
Nie, to jest krzesło, a ja tam siadam, to stoi przy mnie i jest mniejszy. Patrz, tak ustawisz i patrz. Ja tam siedzę, a mama będzie tutaj stała i że jestem taka mała, ona jest taka duża. Wiesz, o co chodzi? Zobaczysz.
Mniej więcej.
Patrz. Najpierw ustaw kamerę, ja ci ustawię. Coś takiego zrobisz, dobra?
Ale fajne. A mamy nie widać.
No.
Akcja.
I've been dreaming all night, bringing me some inspiration. Never meant to love no one. But baby, I saw you for a second and I'm happy that you came my way. Don't wanna waste no time without you ever brightening up my days.
Dzień dobry, czy są może lody? Halo? Dzień dobry.
Dobry, dobry.
O, dzień dobry. Poproszę dwa takie duże rożki, bo moja rodzinka lubi dużo zjeść. Waniliowe, ma pani?
Waniliowe, proszę panią, waniliowe ma pani?
Bo Nela je takiego dużego.
Mam choinkowe.
Jakie? Choinkowe?
Nela takiego dużego.
To też można jeść te? Ono ma dużego loda.
Nela takiego dużego? No.
Wow.
Nela?
Tata sekuruje. No, zdjęcie idzie.
Nie wziąć tata rączki na razie.
No, szybko.
Nelcia. Pięknie, dziękuję.
Słuchajcie, my jesteśmy już w samolocie. Dzisiaj mamy taką lepszą klasę różową. Ej, coś się dzieje. Ej, coś się dzieje. Chyba spadamy. Dobra, się mamy, jesteśmy w takim czymś tutaj. <laughs> Dobre, nie? To też jest spoczko. A za nami góry. Także robimy zdjęcia TikToki, ja pomagam Nikoli TikToka nagrać. Później mama też TikToka tutaj?
Nie, ja już chyba nie.
Już.
Są takie stoliczki.
Tyle miejsca powinno być w ogóle. Nie, tego nie można przesunąć.
Tu jest otwarte. Tylko że nie wiem, jak to się otwiera.
Ehe?
No, mówię ci.
Epicko. Co pani podać?
Ej, mi się TikToki już skończyły.
Mi się TikTok już.
Słuchajcie, tu takie flamingi są. Skoki na czeskie. Nikola, wchodź, będziesz skoczkiem. No, skoczka tak. No. Dobra. <laughs> Nikola teraz będzie... Nikola Adam Małysz.
That money clip us now, the new now looks like. Whoa, upgrade her diamonds, now her girlfriends are like. Whoa, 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 whoa.
Dobra, słuchajcie, my jesteśmy teraz w bananowym świecie. Jest Nelcia, są banany, wiszą różowe i żółte. Jest basen, ale nie możemy korzystać z basenu. Prosimy nie wchodzić do basenu, bo ciężko by było później to wszystko wyczyścić, a wiadomo, jest koronawirus. Dezynfekcja takiego czegoś by trochę czasu zajęła. Nikola TikToki nagrywa.
Ej, słuchajcie, ktoś chyba nie mógł się powstrzymać, musiał ugryźć tego banana.
Ugryzł ktoś tego banana? Co ty gadasz?
A tutaj na przykład, a zobaczcie tutaj, jest ślad, a tutaj ktoś w ogóle zrobił.
Ktoś ugryzł banana, nie? No nie, no nie wierzę. Myśleli, że to prawdziwe chyba są, wiesz?
Ale ja sama miałam taką ochotę to zrobić.
Nie.
<laughs> No.
Jesteśmy w świecie lodów, słuchajcie, zamiast żerandola są lody.
Świetne.
Epicko to wygląda, nie?
Nie.
No. Dobra, lecimy na ostatnie już.
Słuchaj, telefony, jakie obrazy z tyłu widziałeś?
Słuchajcie, my już jesteśmy po
1, 1. O.
Ja taka zmęczona.
sesji Instagrama.
Nie wiem
Ale fajnie było,
Mega,
czemu.
naprawdę.
tak, mega fajne miejsce w ogóle. Kto to wymyślił w ogóle?
Rower.
Dla takich tiktokerów, youtuberów i instagramowców jest świetne.
Świetne. Jejku, ja nie wiem, czy ja to dobrze nacisłam. Dwójka, tu będzie gdzieś?
A co, idziemy?
Czy na 0? Nie wiem.
Zero.
Okej.
A gdzie jesteśmy na jedynce?
Jedziemy na zero. Jesteśmy na jedynce. Także...
Ja w ogóle nie wiem, czemu ale jestem śpiąca, się tak zrobiłam zmęczona.
Ej, 2 godziny żeśmy tam byli, słuchajcie, 2 godziny, ale
Słuchajcie, też już jest
2 godziny, ale się nie
widzieliście...
śpiąca.
wydaje, nie?
Ej, gdzie na No znowu jedziemy tu.
No nie wydaje się. A czemu to tak jeździ?
Nie wiem.
-1?
No, chyba.
Aha.
A co nacisnąć wtedy?
<laughs> A my słuchaj, my sobie jeździmy w tom i z powrotem, nie?
To jest, no.
Słuchajcie, bo myśmy teraz jechać jeszcze na ten wyciąg, nie? Na Lubawkę, albo to jest do 16, a jest 15.
Nie wiem, czy pojedziemy, nie? Właśnie, zobaczymy. No, krótko otwarte właśnie teraz jest. Na razie idziemy, słuchajcie, coś zjeść na obiadek, a później zobaczymy.
Tak, dokładnie.
Także...
Zobaczymy, jak to będzie.
Pa!
Pa!